Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Paweł Witek, a to jest mój już od dawna, ee, od dawna, ee, <laughs> przepraszam za to Y, od dawna obiecywany poradnik do Clash Royale, do budowania deków. A więc deck posiada osiem soltów i pierw do deku powinniśmy mieć jakiegoś tanka, co nie? Y, który będzie nam tą drogę taranował. Mogą mo, maksimum trzy tanki, bo już więcej się nie opłaca. Dalej, naprawdę bardzo opłaca się sobie wziąć do deku jak coś, co jedzie z góry, co nie? Na przykład takim przykładem mogły być Arrowsy. Polecam również building sobie jak, jakiegoś wziąć do deku, choć to nie jest konieczne. Na przykład fajnym według mnie jest Tesla, a na przykład u mnie w deku tankiem przykładem jest Pekka. Ładuje się już tylko sekundę, no to wiecie. A więc dalej, yy, tutaj widzicie World of Tanks, później będzie z tego filmik. Ale no, no, no bo kiedyś filmik trzeba było zrobić. <laughs> Ale, yy, to znaczy, dlatego się opłaca to robić. Nie. A reszta do deku to coś do obrony. W przypadku może być ten building. Coś do obrony. I również fajnie by było coś tak, z, co z góry y, jedzie. Taki spell, co potrafi po prostu całą, całe natarcie wroga zniszczyć. Rocket lub Fireball. No, a poza tym to... Co by tu jeszcze... No. No i reszta to coś, co będzie bronić tych tanków. I coś, co będzie jeszcze bronić naszej bazy. Ale na tym nie skończę, na tym nie skończę, ponieważ teraz powiem, że warto robić połączenia. Istnieją dobre połączenia, na przykład minion plus golem. Po, no normalnie to te miniony bez połączenia to y, umierają w kilka sekund. Golem, y, gdy się weźmie jakąś obronę, to też, ale w połączeniu są naprawdę dobre, więc komba polecam. Komba polecam. Ale jeśli macie legendy, to chociaż jedną z nich należy użyć, no chyba że nie chcecie. Legendy działają tak, że przeciwnik, gdy tylko zobaczy legendę, to jednak się trochę przestraszy i może go to zdezorientować. I będziecie mieć otwartą drogę do ataku.
Ważne jest również, żeby w waszych dekach nie były rzeczy zbyt drogie. Jeśli będą drogie, to trzeba też sobie trochę tańszych yy, wło- włożyć, ponieważ ważne jest również, żeby mieć przewagę kropelkową nad przeciwnikiem. Co by tu jeszcze powiedzieć? A może... Yy, hmm, zastanawiam się jak w kościele. Więc... No, o, przypomniało mi się. Również w dekach musi być taki tanker, co będzie od razu szedł na buildingi. Przykładem tego może być Giant lub Royal Giant lub Balon. No. A ponieważ limit mam wciąż piętnaście minut filmików, to ja już, no jeszcze chyba piętnaście minut nie ma, ale ja już będę się z wami żegnał i do zobaczenia. Nara.